Wielomiany. Na podstawie wielomiany w zadaniach zamkniętych to raczej prosta rzecz, nic Was nie powinno zaskoczyć. Wszystko się opiera o pojęcie stopnia wielomianu oraz takie podstawowe operacje na tych wielomianach. Czym jest stopień wielomianu? To jest wartość największej potęgi. Jeżeli wielomian mamy podane w takiej postaci, to sprawa jest prosta, no bo widzimy, że największa potęga jest pięć, czyli jest to wielomian, wielomian stopnia piątego. Natomiast jeżeli wielomian już jest w takiej postaci, to jest sprawa nieco trudniejsza, no ale widzimy, że gdybyśmy chcieli to wymnożyć, to będzie x razy x razy x, czyli x do trzeciej, plus jakieś tam wyrazy, które nas już totalnie nie interesują. Chodzi o ten wyraz o największej potędze, no i widzimy, że są, skoro tutaj się w nawiasach pojawiają trzy x, no to będzie x do trzeciej, tak? Czyli jest to wielomian stopnia trzeciego. No i teraz podobną sytuację mamy wielomian w od x równa się x minus jeden do potęgi setnej, czyli to jest x minus jeden razy x minus jeden razy x minus jeden i tak sto razy x minus jeden. Czyli widzimy, że tutaj ten wyraz x jest pomnożony do setnej, czyli będzie x do setnej, plus coś tam, coś tam, plus coś tam, coś tam, na samym końcu będzie jeden. To, co tam się dzieje już dalej, to jest totalnie nikogo nie interesuje. Puenta jest taka, że największą potęgą jest sto, czyli wielomian ten jest stopnia setnego. Stopnia setnego. No i mamy jeszcze operację na wielomianach. Weźmy sobie wielomian w od x taki i v od x taki. No i dodawanie wielomianów w od x plus v od x to jest najbanalniejsza rzecz na świecie. Dodajemy po prostu podobne wyrazy do siebie, a te, które nie są podobne, no to nie możemy ich dodać, bo jeżeli chcemy dodać jabłko do pomarańczy, to jest ciągle jabłko do pomarańczy, a jeżeli chcemy dodać dwa jabłka do jabłka, no to to są trzy jabłka. Czyli x do trzeciej plus dwa x plus trzy plus trzy x do kwadratu plus pięć. Czyli tą owocową metaforą chciałem przekazać, że to do tego dodamy, ale tego do tego już nie dodamy, bo to są dwie różne rzeczy. Tutaj mamy dwa x, a tutaj trzy x kwadrat. Więc tego do siebie nie dodamy, a to jak najbardziej tak. Czyli mamy dwa x do trzeciej plus trzy x kwadrat, po prostu przypisujemy plus dwa x, no i trzy plus pięć to jest osiem. Czyli w od x plus v od x wygląda w ten sposób. Jak mogą Was zapytać, jakiego jest stopnia, no i odpowiadacie z trzeciego, nic trudnego. No dobra, teraz odejmujemy, czyli w od x minus v od x. X do trzeciej plus dwa x plus trzy to jest w od x minus, i tutaj trzeba pamiętać o nawiasie, E, v od x, czyli x do trzeciej minus trzy x do kwadratu plus pięć to się równa. No i teraz sobie puścimy nawias i zamienimy znaki. Minus x do trzeciej plus trzy x do kwadratu minus pięć, czyli to nam się skróci i będzie trzy x kwadrat plus dwa x minus dwa. No i widzimy, że już dla odmiany ten wielomian jest stopnia drugiego, gdyż wyraz x do trzeciej nam się uprościł. Czyli teraz najwyższą potęgą jest dwójka. Więc tak jak dodawanie daje nam wielomian stopnia trzeciego, tak odejmowanie daje nam wielomian stopnia drugiego. No i teraz mnożenie. Możemy sobie zrobić na szybko v od x razy w, w od x razy v od x. Gdybyście mieli zrobić mnożenie wielomianów, to te wielomiany daliby wam proste, bo generalnie mnożenie wielomianów polega na tym, że mnożymy wszystko razy wszystko. Czyli mając sześć wyrazów, mnożymy to razy to, to razy to, to razy to, później to razy to, to razy to, to razy to, no i dalej jeszcze na czerwono to razy to, to razy to, to razy to. Czyli będzie tak. X do trzeciej razy x do trzeciej, czyli x do szóstej. Gdybyście się zastanawiali, ile to jest, szukacie sobie w karcie wzorów w takiej sytuacji, kiedy mamy a do b razy a do c, no i to jest a do b plus c, czyli tę potęgę dodajemy, czyli tutaj będzie x do szóstej. Dalej, x do trzeciej razy trzy x kwadrat, czyli plus trzy x do czwartej, później x do trzeciej plus x do trzeciej razy pięć, czyli plus pięć x do trzeciej. No i teraz mnożymy to. Plus e, dwa x do czwartej plus sześć x kwadrat plus dziesięć x. No i teraz mnożymy trójeczkę. trzy x do trzeciej plus dziewięć x plus piętnaście. No i teraz znowu ta sama sytuacja, czyli podobne wyrazy możemy do siebie dodać, niepodobne o różnych potęgach nie możemy do siebie dodać. Czyli to dodamy do niczego tak naprawdę. Tutaj mamy x do czwartej, tutaj mamy x do trzeciej, o, tutaj mamy x same i też tutaj plus dziesięć x, tak? No i mamy jeszcze wyrazy wolne. Tutaj e, ostatni. No czyli suma tego to jest równa x do szóstej plus to plus to, czyli pięć x do czwartej plus to plus to, czyli plus osiem x do trzeciej plus piętnaście x plus piętnaście. No i gdybyście się pytali, jakiego stopnia jest ten wielomian, to widać, że jest on stopnia szóstego. No i teraz uwaga. Nie musimy w ogóle wymnażać, później dodawać tych elementów, żeby wiedzieć, że ten wielomian będzie stopnia szóstego. No bo jeżeli tutaj mamy x do trzeciej, tutaj mamy x do trzeciej, no to wiadomo, że jak to wymnożymy, to najwyższa potęga będzie sześć. trzy plus trzy, tak? Właśnie z tej reguły e, operacji na potęgach w ten sposób. Gdybyśmy tutaj mieli x do szóstej, tutaj x do trzeciej, no to po wymnożeniu byśmy dostali x do sześć plus trzy, czyli x do dziewiątej, czyli wielomian byłby stopnia dziewiątego, no bo największy, największa potęga przy x byłaby równa dziewięć. No nie?
No i teraz mamy tak, dane są wielomiany w od x równe taki, v od x równe taki, wielomian w od x razy v od x jest równy. No i tutaj akurat musimy sobie wymnożyć, ale to nie będzie problem, ponieważ tych wyrazów mamy stosunkowo mało. Nie tak jak w poprzednim zadaniu, gdzie musieliśmy mnożyć e, wszystko razy wszystko, otrzymując aż dziewięć wyrazów. Tutaj widzimy, że w tym wielomianie jest jeden wyraz, czyli sobie po prostu wymnożymy wszystko razy wszystko. X do trzeciej razy dwa x do trzeciej to jest dwa x do szóstej minus sześć x do czwartej i dodać dwa x do trzeciej. No i szukamy takiego wielomianu. No i widzimy, że jest to wielomian w poleceniu B. No i tyle. Mogliby jeszcze zapytać na przykład o stopień tego wielomianu. Od razu widać, że jest to wielomian stopnia szóstego. No dobra, kolejna. Dane są w od x równe taki i v od x równe taki. Stopień wielomianu w od x minus v od x jest równy. No i to sobie zrobimy w ogóle bez patrzenia, bez rozwiązywania. Albo wiecie co, jednak możemy rozpisać. Minus v od x to jest tak. V od x trzy x kwadrat plus x minus jedenaście minus v od x, czyli x do trzeciej plus trzy x kwadrat plus jeden. No i teraz jak sobie to przepiszemy bez nawiasu ze zmienionymi znakami, dostaniemy minus x do trzeciej minus trzy x kwadrat minus jeden. No i widzimy, że a, tutaj jest oczywiście plusik, nie wiem, dlaczego mi się zrobił minus. No i teraz tak, to z tym nam się uprości, to z tym nam się uprości, czyli dostaniemy de facto x minus jedenaście minus jeden, czyli minus dwanaście. Taki podchwytliwy stopnia pierwszego, no bo największa potęga tutaj przy x jest oczywiście równa jeden.